Siema, dziś sobie nagrywamy odcinek, w którym pokazuję mojego teksturpaka na 100 subskrypcji. Jeśli jeszcze tego nie robisz, nie subskrybujesz, to zapraszam cię do tego, bo <laughs> dzisiaj, no niedawno wbiliśmy 100 subskrypcji. Ja wbiłem. Dziękuję bardzo serdecznie Assassinkowi, a także zapraszam też na mojego Discorda, link w opisie. Sorry, że przerywam, ale na moim Discordzie będzie podany teksturpak, więc warto wbić. Wbijaj i ja już nie przeszkadzam i elo, cześć! Więc co, zaczynamy. To po pierwsze tak się wszystko prezentuje. Tak wygląda kamień, tak wyglądają diamenty, tak wygląda złoto, tak wygląda ten emerald. Tak, tutaj pokażę może, jak wyglądają zbrojki. To jest skórzana, jest bardzo ładna. To jest złota, fajny mieczyk jest. To jest ten kolczasta. To jest diamentowa. To jest diamentowa bez enchantów i to jest żelazna. Tak wygląda głód. Głód i serduszka. I też level. Tak wyglądają jedzonka. Taki ładny, fajny notch nawet. I tak wyglądają mieczyki i inne takie toolsy. Dobra, to tak. Tutaj jest zapalniczka. Raczej się nie zmieniła. Strzały tak wyglądają, łuk tak wygląda. To jest perełka. Własnoręcznie robiona. Tak wyglądają miksturki. Tak nimi się rzuca. Tak się pije Potion of Healing. To tak, idziemy dalej. Tutaj będą partikle, więc włączę. Tak wyglądają partikle. Teraz może przejdźmy do wody. Tutaj mamy wodę. <laughs> I idziemy do nieba. Niebo tak wygląda. A na dole w voidzie mamy napis Koteueue. Teraz tak wygląda noc. Dobra, i tak wyglądała noc. Teraz idziemy. No i tak wygląda mój tekstur pack na 100 subów. Więc przejdźmy chociaż na jedną arenkę. Elo. Dobra, jesteśmy na arence. I macie click sound.
Nie, nie, 7 emeraldów straciłem.
Dobra widzowie, dzięki wam bardzo za oglądanie. To był mój tekstur pack. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mam też nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. I nic. Więc elo, siema, cześć.